Cześć! Po wkroczeniu na teren Lubelszczyzny wojsk sowieckich w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku ta nowa komunistyczna władza zaczęła stosować represje wobec polskiego podziemia niepodległościowego. No, polscy żołnierze nie mieli złudzeń. Wiedzieli, że ich wojna jeszcze się nie skończyła. Latem czterdziestego czwartego roku nastąpiła fala aresztowań wymierzona w żołnierzy A K w polskie podziemie niepodległościowe. Wskutek tych działań jesienią czterdziestego czwartego do miejscowości Zbójno zajechało N K W D i aresztowało czternastu żołnierzy Armii Krajowej. Feliks Majewski, pseudonim Róg, cudem uniknął aresztowania. Jego brat Wacław no, nie miał już tyle szczęścia i wpadł w ręce Sowietów. Trzy tygodnie później wieś Zbójno ponownie zostaje otoczone przez N K W D. Feliks Majewski, Róg, przebywa akurat u kolegi. Przyszedł odwiedzić kumpla, sąsiada. Nagle na, na podwórko tego kolegi wjeżdża sowiecka ciężarówka. Chłopaki, wiele nie myśląc, chowają się do szafy. Drzwi domu otwierają się, wchodzi sowiecki major i twierdzi, że będzie tutaj w tym domu jego kancelaria. A chłopaki siedzą cichutko w szafie. Major zasiada sobie na, na krześle, przy-, na stole rozkłada dokumenty i wyczytuje swoim podwładnym po kolei nazwiska ludzi, po których przyszli. Na tej liście również jest Feliks Majewski. Podwładni majora poszli do domu Majewskich, wracają, no twierdzą, że Feliksa tam nie ma. Owszem, leży tam jakiś młody Majewski, ranny, gdzieś tam w łóżku, ale, ale to nie jest Feliks. Tym młodym Majewskim był brat Feliksa, Bolesław. Kilka tygodni wcześniej ranny w potyczce z Niemcami, niedaleko tutaj pod Wolą Wereszczyńską. Feliks Majewski wraz z kolegą przez cały czas tej pacyfikacji przesiedzieli w szafie tuż obok sowieckiego majora i w ten sposób drugi raz Róg cudem uniknął aresztowania. Po kilku bliskich spotkaniach z U B i N K W D Feliks Majewski postanowił ukryć się w lesie. Mimo że Armia Krajowa Formalnie przestała istnieć w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, to jednak jej członkowie, zgodnie z tajnym rozkazem generała Okulickiego, pozostawali w gotowości bojowej i również w takiej gotowości pozostał Feliks Majewski, który do września, jeszcze przez parę miesięcy, do września czterdziestego piątego roku był komendantem placówki A K na Zbójnie. W styczniu czterdziestego piątego roku to właśnie Feliks Majewski, to właśnie Róg skontaktował Leona Taraszkiewicza, no późniejszego Jastrzębia, z komendantem rejonu A K Klemensem Panasiukiem, pseudonim Orlis. Od tego spotkania no, zaczęła się ta burzliwa służba Jastrzębia w podziemiu niepodległościowym. pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku oddział Orlisa wraz z kilkoma partyzantami z placówki Roga dokonują pierwszej takiej akcji zbrojnej na, e, na posterunek Milicji Obywatelskiej w Wytycznie. No, na Wytycznie się nie skończyło, tam między innymi e, partyzanci odwiedzili wtedy Sosnowicę i, i, i sosnowicki posterunek Milicji Obywatelskiej, ale to był taki początek ich działalności. Takim e, przykrym epizodem w, właśnie w, w działalności włodawskiego podziemia niepodległościowego było wykonanie wyroku na Stanisławie Marcinkowskim, pseudonim Dunaj. Dunaj również należał do placówki Roga. Orlis wykonał, czy wydał rozkaz rozstrzelania Dunaja. Posądził go o zdradę. Przez to Róg miał wiele uwag do Orlisa. No, był przeciwny takim działaniom. Oczywiście dowiedział się już za późno, po fakcie, ale nie szczędził słów krytyki wobec Orlisa. Według Roga takie rzeczy powinny odbywać się jawnie, transparentnie. Ten wyrok powinien być wykonany jawnie, a nie jakoś tak no, gdzieś w lesie, nad jeziorem. No to Feliksowi Majewskiemu bardzo się nie podobało. trzeciego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku tutejsze grupy bojowe zostały wcielone do nowo powstałej tajnej organizacji Wolność i Niezawisłość. Komendantem obwodu WIN Włodawa został wówczas Zygmunt Szumowski, pseudonim Komar. Jego zastępcą, no, wcześniej wspomniany Orlis Klemens Panasiuk. Feliks Majewski Został mianowany na komendanta rejonu drugiego obwodu W I N Włodawa. Ten rejon obejmował ówczesną gminę Wola Wereszczyńska i Wołoskowola. dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Orlis, zastępca komendanta obwodu W I N Włodawa, wydał rozkaz bojówce, obwodowej bojówce, dowodzonej przez Jastrzębia już, przez, przez Leona Taraszkiewicza, wydał rozkaz wykonania akcji w Białce. Białka leżała już na terenie rejonu trzeciego, ale na prośbę Wawrzyńca, komendanta tego rejonu, no i na prośbę Jastrzębia, Żelaznego, w tej akcji wziął udział również Feliks Majewski i jego za-, zastępca Ignacy Zalewski. Celem tej akcji miało być ukrócenie pospolitego bandytyzmu, jaki się szerzył w, w okolicy. No, <laughs> akcja została przeprowadzona perfekcyjnie, no, cel został osiągnięty, akcja zakończyła, zakończyła się sukcesem i jak wspomina, e, wspominał już Róg po latach, od czasu tej akcji e, dziecko w Białce mogło się bawić na drodze workiem pieniędzy. Tak było tam bezpiecznie. Przez całą swoją działalność konspiracyjną Róg cieszył się wielkim szacunkiem kolegów, no i bezgranicznym zaufaniem. To właśnie z Rogiem Edward Taraszkiewicz, pseudonim Żelazny, podejmują takie odważne decyzje po śmierci Jastrzębia. Wydaje mi się, że właśnie kiedy Jastrząb zginął, Żelazny i Róg zostali takimi bliskimi przyjaciółmi. Tak mi się wydaje. Pozwólcie, że przeczytam fragment pamiętnika Żelaznego. Nie miałem żadnego miejsca, gdzie by można było zimę przeczekać. Wojując przez całe lato, nie było czasu o tym pomyśleć. Jedynie dzięki szczerości ze strony Roga przesiedzieliśmy tę całą ciężką zimę razem z nim. Siedziało nas wtedy w jednej kryjówce Róg, Sokół, Lin, Wacek, Olek, no i ja. Razem sześciu ludzi. Dookoła szalały grupy U B oraz inne, aresztując, rozstrzeliwując ludzi.
W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku władza ludowa po okrutnym terrorze ogłasza amnestię. Bardzo wielu członków podziemia niepodległościowego z tej amnestii korzysta. Początkowo Róg wraz z Żelaznym przygotowali dla swoich podwładnych ściśle tajny rozkaz, którego ostatnie zdanie brzmiało: wytrwać do końca. W czasie amnestii szumnie ujawnia się Piast. Piast zastąpił Wawrzyńca na stanowisku komendanta rejonu trzeciego. Po ujawnieniu się Piast wszędzie głośno ogłaszał, że Jastrząb to, to bandyta, że cały jego oddział jest bandycki. Namawiał członków podziemia, którzy się nie ujawnili, do właśnie, żeby to zrobili. Przyszedł również do Feliksa Majewskiego, ale Feliks Majewski nie chciał się z nim spotykać i się z nim nie spotkał. Ostatecznie Piast poniósł karę za swoje zachowanie. Róg, mimo tego, że na początku amnestii był zagorzałym przeciwnikiem ujawniania się, tak później zaczął poważnie rozważać taką ewentualność. Zapytał o zdanie Żelaznego. On mu odpowiedział wprost: słuchaj, masz rodzinę, masz dzieci, niech te dzieci nacieszą się trochę ojcem, idź, ujawnij się. Ale Feliksowi Majewskiemu to nie wystarczyło. On chciał być do końca lojalny wobec swoich przełożonych, wobec swoich dowódców, wobec Orlisa i Komara. Chciał z nimi porozmawiać, chciał z nimi się na ten temat skonsultować. W związku z tym zaczął ich szukać po, po wszystkich melinach, po wszystkich kwaterach, po wszystkich jakichś kryjówkach. No, po jego, po jego przełożonych no, nie było już ani śladu. W związku z tym Róg dwudziestego kwietnia czterdziestego siódmego we Włodawie ujawnia się i zdaje broń, ale nie zrywa kontaktów z oddziałem Żelaznego. Dalej z nim współpracuje. W nocy z drugiego na trzeciego lipca czterdziestego siódmego roku oddziały Żelaznego i Ordona przeprowadziły akcję w miejscowości Puchaczów. W tej akcji zginęło dwudziestu, dwudziestu trzech mieszkańców tej wsi. No, czy to była do końca przemyślana akcja? Nie mnie to osądzać. Wiem jedno, po tej akcji reakcja komunistycznego aparatu represji była natychmiastowa. Ta, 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 ten terror bezpieki rozlał się na całą okolicę.
Roga namawiano wówczas, żeby wydał Żelaznego, ale on nawet pod, pod, pod groźbą śmierci powiedział: trudno, to zginę, ale zdrajcą nie będę. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku tutaj niedaleko w miejscowości Zbójno na dom Majewskich U B urządziło nalot. Feliksa oczywiście nie ruszają, bo on był legalnie, legalnie ujawnionym byłym żołnierzem W I N, ale jego brat Bolesław, o którym wcześniej mówiłem, który był ranny w nogę, no poniósł śmierć. Ubecy katują Bolesło-, Bolesława na jego własnym podwórku. Więcej o tym mówię w filmie Bracia Majewscy, niezłomna rodzina z okolic Sosnowicy. Polecam. W nalocie na dom Majewskich ucierpiała również siostra Feliksa Pelagia i mąż siostry, czyli szwagier Feliksa. Oboje zostali aresztowani i przewiezieni przez U B do Lublina. Feliks sam musiał pochować brata. Kiedy to zrobił, niezwłocznie udał się do Lublina, no po to, żeby dowiedzieć się, jaki los spotkał siostrę i szwagra. Kiedy przebywał w Lublinie, został aresztowany. I mimo że Róg w świetle, w świetle amnestii miał wszystkie te winy, no, wybaczone, to jednak bezpieka nie chciała go wypuścić na wolność. Śledztwo trwało dwa lata, no i wszystko wskazywało na to, że Róg wyjdzie na wolność. Ale nagle nastąpił nieoczekiwany zwrot akcji. Po śmierci Zdzisława Brońskiego, pseudonim Uskok, w ręce resortu trafiły pamiętniki Żelaznego, pozostawione w bunkrze Uskoka tak na przechowanie. W tych pamiętnikach no, dokładnie było opisane, dokładnie była opisana działalność Roga i współpraca Roga z oddziałem Żelaznego. No to przypieczętowało los Feliksa Majewskiego. Po dwóch i pół latach procesu został skazany na piętnaście lat więzienia, z czego odsiedział dziewięć lat i trzy miesiące. Przebywał w więzieniu w Lublinie, w Rawiczu, we Wronkach i w Raciborzu. W jednej, w jednej z celi był świadkiem zamordowania Aleksandra Grzywaczewskiego, pseudonim Wysoki, który mieszkał tutaj niedaleko w Wołoskowoli.
Feliks Majewski zmarł w dziewięćdziesiątym ósmym roku, mając osiemdziesiąt osiem lat. Taka to oto historia pokrótce przedstawiona komendanta Roga. Pozdrawiam.